Sporo żółci wylało się na Galaxy A czternaście, tyle że niewiele osób wie, że jest jeszcze model A czternaście pięć G. A on wydaje się znacznie sensowniejszy do podstawowych zadań. O dziwo A czternaście można plasować jako tani smartfon z dobrym aparatem i to mówię specjalnie o dziwo, bo nie mamy tutaj nawet szerokiego kąta.
A czternaście próbuje przypominać serię S dwadzieścia trzy swoim wyglądem. Taka jest nowa polityka Samsunga dla linii A. Przyklejanie do malucha sportowych pasków na masce nie uczynią z niego Lamborghini, tak samo jest w przypadku smartfonów. A czternaście pięć G jest telefonem o naturze plastikowej. Tył dostał prążkowania i teraz muszę ostrzec osoby, które źle reagują na dziwne dźwięki. Tył pod paznokciem wydziela takie odgłosy. Mi osobiście nie podoba się taki pomysł, więc czym prędzej wsadziłbym go w etui ochronne. Musicie też wiedzieć, że to duże i dosyć grube urządzenie. Ponad dziewięć milimetrów grubości, no to sporo. Na pochwałę pozostawienie powłoki oleofobowej na ekranie, przez co on nie brudzi się tak bardzo jak wiele innych tanich smartfonów. Ramki dookoła ekranu są olbrzymie, to każdy widzi, kto ma oczy, więc walory estetyczne pozostawiają sporo do życzenia.
Ekran tutaj jest podstawowy, ale przynajmniej z dobrymi kolorami.
Podstawowy, bo tylko L C D P L S, ale z dziewięćdziesięciohercowym odświeżaniem ekranu. Wersja cztery G ma odświeżanie tylko sześćdziesięciohercowe, także to już jedna mała przewaga wersji z modułem pięć G. Ekran jest ciut większy niż A trzynaście pięć G i poprawiono rozdzielczość z H D plus na Full H D plus. Ważne czy bardzo ważne? To bez dwóch zdań warto podkreślić.
dwa tysiące czterysta osiem pikseli, czyli po co te osiem pikseli tutaj? O co chodzi?
To, co jest mocno przeciętne, żeby nie powiedzieć słabe, to jasność. Może nie jest to bardzo ciemny ekran, ale AMOLED z podobną jasnością będzie o tyle lepszy, że bardziej potrafi popracować z kontrastem. Myślę tutaj o takim Redmi Note jedenaście czy dwanaście. W ostrym słońcu z A czternaście będziecie mogli mieć pewien problem, ale powiedzmy mimo wszystko osiemdziesiąt procent scenariuszy ten model obsłuży. Ciekawie jest z procesorem, bo nie znamy go zbyt dobrze. To Exynos trzynaście trzydzieści, który umieszczony jest w Galaxy M czternaście i F czternaście, więc w smartfonach z tego roku. Tyle, że w Europie mamy Mediateka Dimensity siedemset, a to procesor, którego doskonale znamy z na przykład takich urządzeń jak Galaxy A trzynaście czy Realme osiem. Czy to procesor dobry? No tak średnio. W tej cenie jednak trudno oczekiwać czegoś mocniejszego, ale jak poszukacie wśród Xiaomi, to coś niecoś znajdziecie. W Polsce mamy wariant cztery gigabajty RAM i sześćdziesiąt cztery gigabajty przestrzeni na pliki, plus oczywiście karta microSD, którą możecie sobie dokupić, jeżeli miejsca Wam zabraknie. A mogę powiedzieć z dziewięćdziesięcioprocentową pewnością, że to się stanie przy tej pojemności.
Z tego co wywąchałem, wersja A czternaście pięć G ma pamięć U F S dwa dwa, A czternaście cztery G E M M C pięć jeden, czyli znacznie wolniejszą i chociażby dla tej pamięci warto zrezygnować z szerokiego kąta.
Zatem jak działa ten model? O dziwo dobrze. Jest stabilnie pod kątem animacji, mimo że nie są one jakieś super płynne. Telefon mi się nie przycinał, co oczywiście w przyszłości po kilku miesiącach może się pojawić, ale są smartfony, które po wyjęciu z pudełka działają znacznie gorzej. Powiedziałbym, że jest to poziom, który spodziewałem się po tej cenie. Dodatkowym plusem na tle takiego Xiaomi czy Poco jest fakt, że od początku mamy Androida trzynaście. Do tego Samsung deklaruje dwie duże aktualizacje Androida i cztery lata wsparcia zabezpieczeń. Przy smartfonie za te pieniądze świetna sprawa, jedyna w swoim rodzaju. Aż trochę zdziwiony jestem, że rozpoznawanie twarzy w tym modelu działa z podobną szybkością i skutecznością co w Galaxy A trzydzieści cztery czy A pięćdziesiąt cztery, więc w modelach wyraźnie droższych. To swoją drogą nie jest zbyt dobra laurka dla trzydziestki i pięćdziesiątki. Skaner linii papilarnych jest na prawej krawędzi we włączniku, ale ten jest w zagłębieniu i to dosyć wyraźnym. Jest praktycznie niewyczuwalny pod palcem, więc nie zawsze w niego odpowiednio trafimy. Animacja rozjaśniania ekranu jest przeciągnięta, więc mamy wrażenie powolności odblokowania, mimo że telefon faktycznie mógłby to robić znacznie szybciej. Wersja z pięć G ma Bluetooth pięć dwa, w przeciwieństwie do cztery G, gdzie jest pięć jeden. Jest to oczywiście moduł piątej generacji, to się samo przez się rozumie. Jakość rozmów jest ok, nie jest to żaden wybitny poziom, ale Samsung ogólnie dba o tę kwestię. Na pokładzie jest N F C. Nie mamy tutaj głośników stereo, to żadna niespodzianka, jest za to jack trzy i pół milimetra. Na głośniku jest cieniutko, A czternaście bardzo skrzeczy, skrzypi, trzeszczy na maksymalnej głośności. To nic przyjemnego. Jeżeli lubicie ciepłe, basowe brzmienie na słuchawkach, to dogadacie się z tym modelem. Gra on naprawdę przyjemnie. Nie miałem problemu ze słuchawkami Bluetooth. Bateria w tym modelu ma oczywiście pięć tysięcy miliamperogodzin, to jest norma, i jest ładowana z mocą piętnastu watów. Cały proces trwa potwornie długo, bo prawie dwie i pół godziny, gdzie A dwadzieścia trzy przy tej samej wielkości baterii i mocy ładowania zamyka ten proces w godzinkę i trzy kwadranse. A jak z rezultatami funkcjonowania baterii pewnie zapytacie? Około sześć do siedmiu godzin pracy na ekranie, czyli spokojnie można przyjąć dwa dni bez kontaktu z ładowarką, a każda godzina bez ładowarki w tym smartfonie to dla nas oddech ulgi.
W przeciwieństwie do A czternaście cztery G nie mamy tutaj szerokiego kąta, o czym już powiedziałem, natomiast wybrałbym mimo wszystko dziewięćdziesiąt herców lepszą pamięć niż tylko pięciomegapikselowy szeroki kąt, więc dlatego też rozmawiamy dzisiaj o wersji pięć G, a nie cztery G.
Zatem, jeżeli szukacie smartfona z naciskiem na aparat, to trudno będzie Wam znaleźć coś ciekawszego, aczkolwiek w regularnej cenie już pewna konkurencja jest na horyzoncie. Jeżeli dorwiecie go poniżej tysiaka, to będzie to mój fotograficzny faworyt. Świetna dynamika, szum występuje, ale o małej ziarnistości. A czternaście bardzo dobrze radzi sobie z H D R-em, ma przyjemny, lekki kontrast, no jest fajnie po prostu. Dwukrotny zoom jest solidny jak na możliwości wyjściowe obrazu. Jest to używalny poziom bez wstydu.
Dla trybu nocnego nie działa dwukrotny zoom, a każde zdjęcie naświetlane jest długo, bo aż przez sześć sekund. Wybaczyć to jednak mogę, ponieważ optymalizacja tych fot jest naprawdę niezła i to nawet dla tak trudnych aspektów jak doświetlenie i odszumianie nieba jednocześnie. Wiele tanich smartfonów po prostu stawia na jedną z tych rzeczy. Pięknie A czternaście radzi sobie z optymalizacją światła, minimalnie też doostrza zdjęcia. Rezultaty są bardzo dobre, nawet dla wyjściowej ceny tego modelu. Spodziewanie filmy nagramy tylko w Full H D. Stabilizacja jest taka, no, od biedy. Szczegółowość nie jest powalająca, po prostu są to filmy zupełnie niewyróżniające się, a na pewno nie takie, które można byłoby za coś specjalnie chwalić. Aparat do selfie ma trzynaście megapikseli. Głównym moim zarzutem jest lekki problem z wyważeniem ekspozycji. Raz zdjęcie potrafi być zbyt jasne, szczególnie w jasnych punktach, innym razem zbyt ciemne w cieniach. Szczegółowość za to jak na ten segment jest rewelacyjna. Wycięcie tła mogłoby być bardziej naturalne, ale telefon nie pozostawia w trybie portretowym chamskich przepaleń, więc jestem ukontentowany.
Nie będę Wam na sam koniec mówił o tym, jak ten telefon jest fenomenalny i że warto go kupić, że w tej cenie nie ma niczego innego lepszego, bo to nie jest prawda. Natomiast jeżeli szukacie faktycznie możliwie najlepszego aparatu w tej cenie, no to kłamstwem byłoby powiedzieć, że A czternaście pięć G jest do niczego, bo fotograficznie naprawdę stoi bardzo wysoko i jest konkurencyjna dla innych smartfonów w podobnej cenie, jeżeli nie jest najlepszym wyborem właśnie w tym segmencie. Wiele rzeczy to powinno wyglądać lepiej, albo przynajmniej powinniśmy dostać większą wydajność, za to mamy wsparcie aktualizacjami i sami musicie podjąć decyzję, na czym Wam zależy. Jak zawsze staram się Wam podpowiadać, a nie podejmować decyzji za Was, bo uważam, że to są Wasze już sprawy, na czym Wam najbardziej zależy. To wszystko z mojej strony, widzimy się w kolejnym odcinku i do zobaczenia!